Witam was bardzo serdecznie, jestem KamiRyuu i witam na kolejnym odcinku z Dark Souls Remastered na moim kanale. W tym odcinku, zanim przeskoczymy do miejsca, w którym ostatnio umarłem, mam nadzieję, że pamiętacie, chciałbym wam pokazać kilka rzeczy, które znalazłem poza odcinkiem, ale nie byłem w nich na odcinku. Więc zrobimy takie szybkie przeskoki. Czemu swoją drogą oni tu wszyscy nie żyją? A to dlatego, bo nagrywam to drugi raz, bo jestem głupi i za pierwszym razem nie włączyłem nagrywania. A więc tak. Pierwszą rzeczą jest ten handlarz
Oh, you again. I hope you brought plenty of souls.
z genialnymi tekstami i żoną miską, jeśli dobrze rozumiem, ale to jest mało ważne. U niego możemy kupić klucz, który otworzy każdy bodajże zamek w mieście nieumarłych. To jest bardzo ważna sprawa.
Cheap bastard. Right, Yulia?
No i mam bardzo fajne teksty. Jednym z nich jest na przykład, żebym się zrzucił z krawędzi, ale to nieważne. Tymczasem przenosimy się do kolejnego miejsca, które chciałem wam pokazać i w sumie je odkryć, bo jeszcze go nie sprawdzałem. Także widzimy się za chwileczkę. Ty kurwo. No. Gul. Także już jesteśmy w kolejnym miejscu. Widzieliście, jak przed chwilą dostałem w ryja. I są to te drzwi. Czy się otworzą? Tak. Bo mamy klucz. Mam nadzieję, że tutaj nic nas nie zaatakuje i że znajdziemy coś ciekawego, bo jednak nie chcę marnować ani mojego, ani waszego czasu. Zwłaszcza, że mamy co robić. Aha, i tu jest przejście do tej skrzynki. Nie sprawdziłem, czy to czasem nie jest mimik. Żywica złotej sosy, coś epickiego, dobra. To już sprawdziliśmy, także widzimy się w kolejnej części. No i w kolejnym miejscu, które chcę sprawdzić. Do za chwilę. I jesteśmy w kolejnej części, tak naprawdę są to jednocześnie dwie rzeczy tutaj, które chcę wam pokazać, ale jedną zajmiemy się za chwilę i dotyczy ona mojego nowego miecza, ale to za chwilkę. Te drzwi niestety już otworzyłem, ale nie sprawdzałem, co było w środku. Także szybciutko się tutaj przebiegniemy, ponieważ to wcześniej było zamknięte i mam nadzieję, że znajdziemy tu cokolwiek ciekawego. Nie podoba mi się to, że to jest takie długie. Zjedźmy sobie. Okej, i jesteśmy na samym dnie. Fajnie.
A jak mam być szczery, no to z tego co widzę, to zeszliśmy na jakieś... Jezus Maria, cześć! Czemu nie chcesz zdechnąć? No nie no! Frajerze, trafiaj kurwa w to gówno! Mech! Pójdziemy do góry, na dół nie będę schodzić z tego względu, że sądzę, że to jest jakaś nowa lokacja. A tutaj mamy przejście, to mam taki skrót. Okej. Tą lokacją myślę, że zajmiemy się w którymś z kolejnych odcinków. Spierdalajcie. A tymczasem ostatnia rzecz, jaką chcę wam pokazać. I tak jak wcześniej powiedziałem, dotyczy ona mojego nowego miecza. Także hop siup! A więc tak, jak już przed chwilą widzieliście, ja sobie pozamiatałem ten most, że tak powiem. I naszą wiwernę kojarzycie, ale ona teraz nie do końca chce współpracować ze mną. Ale to zaraz się ogarnie. Otóż chodzi mi o to, że jak widzicie, tam jest jeden przedmiot, dostałem jeszcze w pysk, ok. Tam jest jeden przedmiot, były dwa. Jeszcze przy tym ciele bardziej na prawo, przy tej prawej krawędzi. I co się okazało? Ten miecz zdobyłem nie dlatego, że tam dobiegłem, ponieważ, no jak dobrze pamiętacie, nie mogłem tam dobiec, ale zdobyłem go właśnie dlatego. Właśnie dlatego go zdobyłem. Najgorsze jest to, że nie wiem, jakie obrażenia ja mu zadaję. Na szczęście udało się. No, obrażenia zadaję mu, kuźwa, lekko mówiąc, tragiczne, a on mi jak zwykle kosmiczne. Witam pana Smoczka. A więc tak. Mój plan z lekka nie wyszedł, bo planem było zajęcie się nim. Jednakże widzicie, co on odpierdala, no. Myślę, że po prostu spierdolimy stąd jak najszybciej. O, i jesteśmy w parafii nieumarłych.
Ja cię pojebało! Rozpalimy sobie ognicho. I teraz pytanie, czy koleżanka jest na górze? Nie, nie ma jej, także my spokojnie sobie bierzemy przedmiocik. No i myślę, że na tą chwileczkę to będzie wszystko, co chciałem wam pokazać tak na hop siup. A teraz do rzeczy. Kłania się wam mistrz, po prostu mistrz głupoty i debilizmu. A dlaczego? A kurwa dlatego, że jak widzicie, jestem sobie tutaj, tak? Tutaj miałem się czysto teoretycznie znaleźć po tym, co widzieliście przed chwilą. Ale jestem na tyle osobą inteligentną i ogarniętą, że nie zauważyłem, że odłączyły mi się słuchawki od pada. A w słuchawkach mam mikrofon. Więc jeśli nie mam słuchawek podłączonych, to nie mam podłączonego mikrofonu. Proste, prawda? Prawda. Jakoś nie zwróciłem na to uwagi, że nie mam dźwięku w słuchawkach, tylko normalnie. I cały czas, który tam sobie nabiłem, gadałem praktycznie kurwa do siebie, jak jebany idiota. Ale nieważne, miecz sobie dwa razy ulepszyłem, szybko wam streszczę, co się stało. Pana, który tu był, zabiłem, dał nam demoniczny tytanit. Szczerze mówiąc, mogłem wam pokazać tą walkę w przyspieszeniu bądź czymś takim. Jednakże, no jak mam być szczery, sama walka nie była dość emocjonująca. Byłem nawet u bossa, sobie wyobraźcie, byłem u bossa. I wiecie co? I wiecie co? Umarłem. Umarłem kurwa specjalnie dla was, żebyście mogli sobie to obejrzeć, jak z nim walczę. I teraz mam nadzieję nie umrzeć po drodze. Dlaczego, spytacie? Ja wam odpowiem. Ponieważ zostawiłem u tego bossa specjalnie dla was, żebyście mogli zobaczyć, jak idę tam. I mam nadzieję nie umieram, bo wcześniej mi się umarło. Na szczęście ta śmierć nie była drastyczna i nie krzyczałem za dużo cześć, więc nic nie przegapiliście. No jednakże teraz, jeśli bym umarł i straciłbym te 13 tysięcy, aktualnie w sumie więcej, bo zanim tam dojdę, to troszkę jeszcze nazbieram, to no nie powiem, byłbym wkurwiony. Bo dla mnie to już są dwa poziomy. To się może tak wydawać, że to jest wciul, albo że to jest mało. Tak naprawdę to jest i mało, i wciul. Z jednego prostego powodu. Wciul, bo dwa poziomy. A ja, żeby dwa poziomy nabić, to już jednak trochę trzeba pozabijać. To pierwsza sprawa. Druga sprawa.
Mało, no bo jednak w stosunku do tego, ile czasami trzeba mieć, tak jak ja na przykład w Soulsach dwójce, gdzie miałem tam jakieś 400 czy 500 godzin przegrane i tę grę przeszedłem 4 razy, no to ja już tam płaciłem, że tak ujmę, trochę grubsze sumki za levelowanie. Ale to nie o to chodzi. Chodzi o to, że ja tu zaczynam, powiedzmy, nową grę, bo jednak nie mam tu nie wiadomo którego poziomu. Który wiedziałem, że mnie ciul trafi. No i jednak ja tych duszy potrzebuję, prawda, tak? Dlatego zabijemy w tej lokacji, tam sobie zabiłem tych dwóch typa, bo łącznie, jak się okazało, tych tu rycerzy jest 5. Znalazłem też tu włócznię, którą zaraz powiem wam, gdzie jest. Ogólnie mam ich na 3 silne ataki, więc nie jest źle. Z czym się teraz będziemy mierzyć, mogę wam przy okazji powiedzieć. Chwila, bo tu jeden ciul wyskoczy. O, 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 i widzicie? Bo tutaj też właśnie poszedłem. Co? Aha, Simon, dzięki. Simon do mnie napisał, nie wiem, czy wy to na odcinku zobaczycie. Aczkolwiek napisał mi, że przedupie. No patrzcie, kuźwa, family friendly, nie? Swoją drogą pozdrawiam cię, Sajmek. Nie mogę się doczekać, aż razem zagramy w to gówno. I razem będziemy się wkurwiać. Może nawet Wivernę mi pomożesz przejść, bo wiem, że mnie oglądasz. Swoją drogą wybacz, że tak późno zacząłem grać bez tarczy, aczkolwiek ja odcinki czasami staram się robić do przodu i niestety dopiero w tym odcinku jestem bez tarczy. Ale mniejsza z tym. Jezus, miałem użyć człowieczeństwa, tego nie zrobiłem. Jak widzicie, człowiekiem nie jestem. O kurwa! O ho ho, my friend! Meine Freunde! Jest! Po dupie go smyrnąłem! Dobrze. Także tego, idziemy do bossa. Bossa tak naprawdę widać już sprzed mgły. Jest on, o właśnie tam, jest to taki motylek, który nie wiem, czy jest bardziej ładny, czy bardziej kuźwa dziwny, bo na swój sposób ma on swoje... Moje dusze. Moje dusze.
I oczywiście ta niepokojąca nutka. Gdzie ty jesteś? Tu jesteś, okej. Ja też mam na niego taktykę, ponieważ... Au! No i oczywiście mam na niego taktykę i po tym jak to mówię, to dostaję w pysk. Moja taktyka na niego jest bardzo, bardzo prosta. Otóż on tak nas atakuje przez jakiś czas, ale w pewnym momencie on ląduje tutaj. Daj mi się, kurwo, napić! Dobra, życie na full. Myślę, że on zaraz przeleci nad... O nie, nie ma chuja, nie ma chuja, nie ma chuja. On powinien niedługo wylądować. Powinien. To, że powinien, nie oznacza, że to zrobi, bo pewnie... Ty kurwo! No jak on mnie napierdala teraz? Kuźwa, chciałem wam pokazać coś fajnego, bo wcześniej mi tak fajnie szło, umarłem specjalnie dla was, a teraz jak na złość, dostaję po pysku, on nie chce lądować, noż kurna go pierdzielona mać, chodź tu. Dobra, pyk, pyk. I on teraz wybuchnie. A, wiedziałem. I jeszcze... Zdążymy? Nie, nie zdążyłem go jeszcze uderzyć, ale okej, jest dobrze. No sama walka tutaj nie jest zbyt dynamiczna, widać, że to jest, mógłbym powiedzieć, typowa walka, kurwa mać, dystansowa, noż ty kurwo. Ci te skrzydła kurwa powyrywam, to zobaczymy, czy będziesz taki mądry. A ten róg to jak ci kurwa podłog wsadzę, to będziesz kurwa miał. Swoją drogą ciekawy ma ten róg. Dam sobie rękę upieprzyć, że... A już w sumie nie wiem, czy to tak działa, bo już zabiłem dwóch bossów, a żadnej duszy bossa nie dostałem. W sumie trzech bossów, no bo jeszcze gargulce. Kurwa! Oju zajebany! Teraz! <laughs> Ha, ha, ha! Nie ma! Nie ma tak łatwo. Wyląduj, no i teraz! Kurwa, wyrwę mu te skrzydła i w dupsko kurwa wsadzę. Okej. Pyk, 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 pyk. Okej, on teraz wybuchnie, niech on sobie wybuchnie. O chuj, dobra, dobra, dobra. Nie myślałem, że to mnie dotknie. Napisie.
Nie! Dobrze! Dobrze. W sumie mam jeszcze dużo czasu na odcinek. Gapię się kurwa na zegarek, a tu dostaję w dupę. Tak jak mówię, no. Wcześniej szło wybornie, a teraz chciałbym pokazać, że umiem robić te przewroty, że skill jednak z dwójki i trójki mi został, a tymczasem dostaję po pysku, została mi jedna butelka Estusa. Jeśli on jakoś niedługo nie wyląduje, to dostanę kuźwa w ryj. Raz, drugi, trzeci i się skończy. Co ty robisz? Nie obraziłbym się, gdybyś wylądował, wiesz? Ach, kurde. Teraz za wszelką cenę nie chcę umrzeć. No bo jak widzicie, jestem bardzo bliski zwycięstwa. On ląduje. Dobrze! Proszę cię, no, ładuj się. Giń! Ej, ej, ej! O, dostaliśmy jego duszę. No, i człowieczeństwo, fajno. To co, koniec odcinka, tak? Zabiliśmy bossa, kończymy odcinek z Dark Soulsów. Byliście na odcinku KamiRyuu, najlepszego youtubera na polskim YouTubie, masło maślane. Nie no, oczywiście żartuję, pójdziemy jeszcze trochę dalej, ponieważ mam jeszcze chwilę czasu. Tylko mam nadzieję, że gdzieś tu będzie ognisko, ponieważ ja, kurwa, nie mam butelek Estusa, no bo tak jak mówiłem, no jestem, kurwa, głupi poza odcinkiem, w sensie poza odcinkiem. Tak jak mi się mikrofon wypierdolił, no to potrafiłem ładnie unikać. Prawie go zabiłem, ale dałem się zajebać. No a tutaj dostawałem po dupie i to nieźle się aktywował troszkę. Czy to jest André? Klucz do piwnicy wieży strażniczej. Boski żar, kość wiodąca do domu. Przecież to wygląda jak André, tak mi się zdaje, co nie? Zresztą wszystko by się zgadzało. Tutaj takie warsztaty i tak dalej. Ale nigdzie dalej chyba iść tutaj nie możemy. Ja mam 25 tysięcy. Nie, dalej iść nie możemy tutaj nigdzie. Także zejdziemy na dół, zobaczymy, czy tam jeszcze coś jest. I będziemy mieli jeszcze 10 minut odcinka mniej więcej. Tak, 10 minut. Żeby iść w jakieś inne miejsce.
Dostaliśmy klucz, więc może tu jest jakaś piwnica, czy coś takiego? Nie. Klucz do piwnicy wieży strażniczej. Wieża strażnicza to czasem może nie będzie właśnie... Czy tam się coś zaświeciło? Tak, tam się coś świeci. Czy to czasem też nie jest miejsce, gdzie jest właśnie ten żywy André, że tak powiem, bo nie wiem teraz, ale jestem lekko zdezorientowany, więc skoczymy się do André też. Tutaj nic nie ma. Okej. Także szybkie cięcie, skoczymy się do André. Mam nadzieję, że powie nam coś na temat postaci, którą zobaczyliśmy na górze w wieży po bossie. Także hop! A więc jesteśmy już tutaj właśnie, zanim zapomnę, a ja mam tendencję do... A właśnie, człowieczeństwa nie mam. Tendencję do zapominania o tym. Użyjemy sobie człowieczeństwa. Czy użyć tego? Nie, no na razie użyjemy sobie dwóch tych. A nuż te bliźniacze się kiedyś przydadzą. Swoją drogą znalazłem sobie teraz bardzo fajne hobby. Otóż... Jezu, statystyki wam moje pokazuję na chuj. Otóż powiedzmy, że odkrywam historię Lordran. Dosłownie odkrywam historię. Aha, to jestem już. Okej, nie wiem, nie ingeruję. <laughs> Otóż czytam sobie teraz wiadomości, dialogi, postaci i tak dalej. Z przedmiotów staram się odkryć historię tego, co się stało naprawdę w tym królestwie, czemu to wszystko się tak potoczyło i to, co tu istnieje na jakichś zasadach. Jeśli mi się to uda, to po skończeniu serii myślę, że zrobię taką moją interpretację tej historii, ale żeby nie przedłużać, sprawdźmy, czy Andre nam powie coś na temat...
That's a rare ember you have there. I've seen one of those before. It's the ember of a divine blacksmith. Might you consider leaving that with me? I could produce divine weapons with a flame such as that. Well, thanks for that. You've made a fine decision. You soon shall see.
Okej.
Kup przedmiot? Może masz jakieś takie lepsze te, jakieś lepsze, nie wiem, bronie? Nie, nie masz. Czy nie chcesz się jeszcze nimi dzielić? No nie, nie masz. Czyli tamten to był boski kowal, ale czy powiesz nam coś jeszcze?
There are two types of weapon forging. Reinforcement is simple. It strengthens the weapon and nothing more. A simple task for any blacksmith. Hell, you could even do it yourself with a smith box. But ascension's a finer art. It alters a weapon's properties. Ascension is the territory of we blacksmiths. A smith box just won't do the trick. Start out with reinforcement. When that loses its charm, you can consider ascension. As you've noticed, this land is flush with the mad and wicked. You won't make it through the night without employing my services. <laughs>
No to... No niestety nic nam ciekawego nie powiedział.
I'll be seeing you. Be careful.
I z tego co widzę, to broń nie naprawia się przy ogniskach. Warto zapamiętać, bo przecież przy ognisku przed chwilą byłem, a broń mi się nie naprawiła. Tylko 800, dobra, zawsze coś. A tymczasem jeszcze szybko skoczymy się do jednego miejsca. Do rzeczy Darkroot. Przypomina wam coś to miejsce? No nie! Udało się! Zajebiście! Będę mógł ulepszyć sobie jakieś specjalne blonie, tak, blonie, nie bronie, blonie, kurwa. Blonie tej wiesy, losum jest blonie jej. A, kurwa, mój język polski jest czasami naprawdę wyborny. Ale nie skupiajmy się teraz na tym. Jeśli dobrze pamiętacie, to w tym miejscu zginąłem z rąk dwóch takich golemów, którego już tam zarysy widzę. Tu jest już jeden na pewno. I tam ich jest więcej. Że tak ujmę, chciałbym wyrównać rachunki chociaż z jednym takim stworem, który nie wiem, czy on mnie teraz olewa, czy chce do mnie dobiec.
Co do Chwila, spróbujmy może. No nie, działa na nich chujowo. Właśnie zmarnowałem jeden z lepszych przedmiotów w tej grze. Ale w sumie jak mam ten miecz, to oni przestają być tacy straszni. I chyba są jednorazowi, bo oni tak znikają z takim rozpryskiem fajnym. Więc oni są chyba jednorazowymi przeciwnikami. Pojebało cię. Ej, dzięki! Ziomuś, mordeczko! Tylko czym ty jesteś? Bym się chciał dowiedzieć. Tu mamy jakieś przejście chyba. Tak, tu mamy przejście do jakiejś wieży. Ej, może to jest ta wieża. Ta wieża strażnicza. Bo dostaliśmy przecież klucz do niej, ten. Tak. To jest to, ale na razie to zostawiamy. Mamy jeszcze chwilę. Więc myślę, że zabijemy sobie tego i podejdziemy zobaczyć, z czym dokładnie mamy tam do czynienia. Okej. I z nimi wychodzi, że mam już święty spokój czysto teoretycznie. Ale teraz... Co do kurwy nędzy, halo! O Jezus Maria, nie. Dobra. Nie! Nie! Nie, wiecie, ja się na chwilę zawrócę. I myślę, że po prostu za chwilę tu przyjdziemy, jeśli znajdę jakieś ognisko. Jebany kuźwa... Orochi, no coś tam, kurwa, nie pamiętam jak to się nazywało, ale to się mówiło na to Orochi, no coś tam, albo coś tam, no Orochi. Taki kurwa dupny wąż, kurwa, z mitologii Shinto, czyli japońskiej, takiej starej przed buddyzmem, ja pierdolę.
Jezus Maria! Ty kurwa! Aaaa, kurwa! Z deszczu pod rynnę po prostu. Dobra. Na razie kończymy dzisiejszy odcinek. Fajnie go skończyłem, no własną śmiercią i to w taki trochę chujowy sposób. Spierdalając przed jednym, wpierdalając się w drugie, ale nieważne. Do kolejnego odcinka dajcie łapkę w górę, subskrypcję, jeśli podobał się wam film i zapraszam do kolejnych filmów z Dark Souls Remastered. Niedługo też powinienem wrzucić coś z WWE. No i smutna informacja dla osób, które oglądały Kingdoma. Niestety tej serii nie będę kontynuował. Ze względu na to, że ciężko mi się ją nagrywa i po prostu nie czuję, żebym miał do tego aż taką smykałkę, więc jeśli ktoś to oglądał i miał nadzieję, to bardzo przepraszam, ale niestety w moim wykonaniu nie będzie to kontynuowane. Polecam serdecznie wpaść na kanał Simona. Jest u mnie w proponowanych, zresztą sam go subskrybuję i oglądam jego filmy. Do zobaczenia i cześć! Pa pa!